Lakierowanie podłogi sportowej. Naniesienie powłoki lakierniczej na parkiet jest zazwyczaj ostatnim etapem prac związanych z instalacją podłogi w hali sportowej. Do tego celu warto użyć profesjonalnego lakieru poliuretanowego Domalux Super Gold Połysk, który gwarantuje odpowiednie zachowanie antypoślizgowe i spełnia wymagania normy D I N osiemnaście tysięcy trzydzieści dwa, część druga. Istotną sprawą podczas lakierowania podłogi sportowej jest zachowanie jak największej czystości otoczenia. Powierzchnie drewniane powinny być dokładnie przeszlifowane, suche i czyste. Należy je zamieść lub odkurzyć, a także wytrzeć na mokro mopem. Dodatkowo można oczyścić powierzchnię za pomocą blachy parkieciarskiej. Bardzo ważną czynnością jest też staranne odpylenie pomieszczenia oraz zabezpieczenie przed przeciągami, a także możliwością dostania się do wnętrza drobin kurzu i pyłu. Lakierowanie podłogi sportowej wymaga zazwyczaj naniesienia trzech warstw lakieru. Produkty marki Domalux mogą być nanoszone na podłogę zarówno techniką zamaczania wałka w kuwecie z lakierem, jak i poprzez rozprowadzanie lakieru wylewanego bezpośrednio na drewno. Niezależnie od techniki zaleca się, aby czynność tę wykonywało jednocześnie parę doświadczonych osób, które są w stanie pokryć preparatem stosunkowo duży pas nawierzchni. Odpowiednie tempo prac oraz liczba pracowników uzależniona od wielkości hali sprawią, że łączenia pomiędzy kolejnymi pasami lakieru będą niewidoczne. W przypadku mniejszych obiektów pracę może wykonywać jedna osoba. Należy lakierować wówczas kolejne pola, pamiętając, aby ich łączenie przebiegało w połowie linii namalowanych na podłodze sportowej. Z uwagi na to, że lakiery poliuretanowe utwardzają się wchodząc w reakcję z wilgocią z powietrza, podczas prac ważne jest utrzymanie wilgotności nie mniejszej niż czterdzieści procent i nie wyższej niż sześćdziesiąt pięć procent. Natomiast temperatura w pomieszczeniu powinna wynosić od piętnastu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Należy również zwrócić uwagę na to, aby podłoga nie była nagrzana od słońca. Po nałożeniu jednej warstwy lakieru należy odczekać minimum sześć godzin, po czym pokryć podłogę następną warstwą. Jeżeli jednak przerwa między kolejnymi warstwami przekroczy dwadzieścia cztery godziny, wówczas ze względu na wysoki poziom utwardzenia powłoki należy przed następną warstwą zmatowić powierzchnię papierem ściernym oraz ponownie odpylić. Posadzka sportowa pomalowana lakierem Domalux Super Gold Połysk może być eksploatowana po upływie trzech dni, przy czym pełną wytrzymałość mechaniczną powłoka uzyskuje po siedmiu dniach.